Siemanko. Słuchajcie, tak szybko nagrywam dla Was na spontanie. No bo jak wiecie, wczoraj e, Putin ogłosił, że dwie samozwańcze republiki, Doniecka i Ługańska, e, to tak naprawdę według niego będą od teraz dwa pełnoprawne państwa, które on będzie, e, właściwie to republiki, które on będzie e, uznawał. No i już w sumie zbierałem się jakiś czas do tego, żeby nagrać filmik na temat tego, czy e, nam też grozi wojna i czy wojna na Ukrainie w ogóle na pełną skalę jest możliwa. Bo słuchajcie, no jeszcze dwa tygodnie temu bym powiedział, że raczej, raczej inwazji na pełną skalę nie będzie, bo Putin ma za dużo do stracenia. Ale tak naprawdę tylko on sam wie, co siedzi w jego głowie. E, oczywiście on i jego poplecznicy, bo on na pewno też nie działa sam. E, no i co? No i słuchajcie, e, na pewno wiedziałem, że do wojny żadnej nie dojdzie, dopóki trwają igrzyska, no bo jak wiecie, Putin i przywódca Chin e, mają ze sobą tam większy lub mniejszy sojusz, więc e, Chiny nie chciały, żeby Rosja zakłócała im igrzyska, święto ich, tak jakby, żeby to przyćmiło, żeby wojna przyćmiła te igrzyska, więc dopóki trwały igrzyska, wszyscy mogli być spokojni, ale co się stanie teraz, tak naprawdę nie wiadomo. Czy Polska jest zagrożona? Słuchajcie, pewnie, że jest. Jeżeli ktoś zna historię, to powinien wiedzieć, że Polska i w ogóle każdy inny suwerenny kraj może liczyć tak naprawdę tylko i wyłącznie na siebie. Mieliśmy doskonały przykład w trzydziestym dziewiątym roku i jeżeli myślicie, że w tym, e, przez ten cały czas, który minął, aż do tego momentu, coś się zmieniło, to powiem Wam, że raczej nie. Zmieniło się tylko to, że Stany Zjednoczone i Zachód Europy ma jakieś tam interesy w naszym kraju i ewentualnie tylko to nam może pomóc, bo nie oszukujmy się, czy to Stany Zjednoczone, czy w ogóle Zachód Europy, czy Wielka Brytania, czy Francja i tak dalej. Jeżeli ktoś się wstawi na przykład za takim krajem jak Polska, i się na, będzie narażał, to tylko wtedy, jeżeli będzie miał w tym jakikolwiek interes. Jeżeli ktoś myśli, że jest jakaś e, bratnia pomoc i tak dalej. Oczywiście to się zdarza, w his- to się zdarzało w historii i się zdarza, ale bardzo rzadko. E, no ale to generalnie się mylicie, jeżeli ktoś tak myśli. Tutaj interesy odgrywają kluczową rolę i tylko wtedy Stany Zjednoczone będą mogły się za nami wstawić i to do któregoś momentu na, będą się wstawiały na tyle, na ile będą mogły sobie pozwolić i każdy kalkuluje, co jest dla niego opłacalne. Jeżeli stwierdzą, że to jest dla nich nieopłacalne, no to po prostu odpuszczą nas, kraje bałtyckie. Ukraina to w ogóle jest, już jest w bardzo, bardzo niekorzystnej sytuacji, no bo nie, jak wiadomo, nie jest w NATO. No i tam od początku było wiadomo, że jedyne, co świat będzie mógł zrobić, to jakieś ewentualne sankcje gospodarcze, które, jak myślę, na Putinie jakiegoś tam większego wrażenia nie zrobią, no bo jego bezpośrednio nie dotkną. Znaczy, no w jakimś tam stopniu dotkną, ale on sobie żyje jak pączek w maśle, jak już to dotknął rosyjskie społeczeństwo. I boi się tylko tego, że to może wywołać jakieś bunty, protesty i tak dalej, na przykład między innymi takie, jak miały miejsce na Białorusi, czy między innymi na Ukrainie w dwa tysiące czternastym roku, bo od tego się naprawdę zaczęło. Także no powiem Wam, nie wiem, co o tym wszystkim myśleć i nie wiem, jak to się rozwinie dalej. Myślę, że nikt tego teraz nie wie. Myślę, że nawet sam Putin tego nie wie, bo wydaje mi się, jestem niemal pewny, że on ma w głowie kilka albo kilkanaście różnych opcji i przewidzianych możliwych działań, w zależności od tego, jak to wszystko dalej będzie wyglądało, jak zareaguje świat, na co też będzie mógł sobie pozwolić. On, słuchajcie, to nie jest głupi człowiek. To jest bardzo inteligentny człowiek i on naprawdę wie, co robi. On rozgrywa tak naprawdę Zachód póki co po mistrzowsku, moim zdaniem, co tylko świadczy o słabości niestety Zachodu. Więc na Ukrainie tak naprawdę możliwe jest wszystko, od pełnej inwazji po na przykład zaprzestaniu tylko na razie póki co na tym, na tej, na aneksji Krymu to już wcześniej, a teraz tak naprawdę na aneksji e, tego terenu obwodu ługańskiego i donieckiego, no bo to, słuchajcie, to jest nic innego jak Aneksja, wiadomo, trzeba jakieś pozory zachować, żeby móc się w jakiś sposób wytłumaczyć. No i dla nas to oczywiście źle. Nawet jak u nas nic wielkiego się nie będzie dziać, no to dla Polski to jest oczywiście bardzo zła informacja, bo wojna tuż za naszą granicą, no to jest szereg problemów dla nas. Jeżeli nawet tej wojny u nas nie będzie, no a mam nadzieję, że nie będzie i na pewno to jest jakaś tam w miarę daleka perspektywa, bo nawet jeżeli Putin by się zdecydował na zajęcie Ukrainy, to to nie jest takie proste, jak to było kiedyś. Dzisiaj to by było o wiele trudniejsze, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli chciałby działać dalej, e, pójść gdzieś po prostu dalej na zachód, o to mi chodzi, no to słuchajcie, to on potrzebuje na to czasu. Potrzebuje zmobilizować dodatkowe siły i tak dalej, i tak dalej. To nie jest takie proste wszystko w dzisiejszych czasach. Ale no nie wiadomo, czy... Nie, nikt tego nie wie, jak to się rozwinie. Czy on w ogóle ma plan, żeby iść dalej na zachód, a uwierzcie mi, że może mieć taki plan. Generalnie on się nigdy nie krył z tym, że największym błędem według niego i katastrofą dla Rosji to był rozpad Związku Radzieckiego i on teraz robi wszystko, żeby w jak największym stopniu móc po prostu e, znowu mieć wpływ na te republiki byłego Związku Sowieckiego czy Radzieckiego. E, no więc o to głównie mu chodzi. No my oczywiście skupiamy się tutaj na Polsce, no bo ja wróciłem do Polski, żyję w Polsce. No i powiem wam tak, no póki co tak naprawdę nie ma się czego bać. Ale co będzie w przyszłości, to tego nie wie nikt. I trzeba być tak naprawdę gotowym na wszystko, bo jak pokazuje historia, możemy liczyć tylko na siebie, pamiętajcie. Eee, także czy wojna w Polsce jest możliwa? Moim zdaniem skromnym w najbliższym czasie nie, ale w przyszłości wszystko jest możliwe. To słuchajcie, tak tylko krótko chciałem sobie pogadać do Was, podzielić się z Wami, co na ten temat myślę. I też jestem bardzo ciekawy, co Wy na ten temat myślicie, jakie jest Wasze zdanie. Piszcie oczywiście w komentarzach, dzielcie się swoimi opiniami.
No i słuchajcie, pozostaje mi życzyć Wam i sobie również tego, żeby ta cała sytuacja skończyła się dobrze, nie było eskalacji konfliktu. No i po prostu, żeby żyć, żeby niewinni ludzie nie tracili swojego życia, no bo to jest w tym wszystkim najważniejsze. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się w zdrowiu i oby wojna omijała za, ja, zawsze Polskę i każdy jeden inny kraj na świecie. Na razie, cześć, trzymajcie się, hej.